Gdzie jest? Gdzie jesteś? Wiem, że... Jolo, nie igraj ze mną. Wiem, że tu jesteś.
Myślę, że jestem na tyle głupia, żeby nie ukryć swojej, w swojej obecności. Niespecjalnie?
Jak cię... Ja wiem...
Ja na ciebie czekałam, ci powiem. Hops! <clears throat> Ja na ciebie czekałam. Bo ty chyba coś ewidentnie do mnie masz.
A żebyś wiedziała.
No, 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 no. Chcesz zaczyna- chcesz zaczynać?
Po prostu ty... Ty naprawdę...
Dawaj, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Aaaa! No ty...
<laughs> Jeszcze? Dawaj. Będziemy się tak bawić, aż opłyniesz z sił.
Nie, nie próbuj mnie. Nie, nie próbuj nawet, nie.
Dlaczego? Daj mi jeden konkretny...
Wszystko przez ciebie, przez ciebie jestem taka.
<laughs> Przeze mnie? A może to przez twoją głupotę? Hm? Jak myślisz? Dawaj, kolejny cios, dawaj, wyżyj się, wyżyj się po prostu, dziewczyno.
To przy... Wracaj tu! Chodź tu!
Jesteś tego pewna? A spójrz, a spójrz na mnie. Spójrz na mnie. Pamiętasz, co było kiedyś?
Nie, nie, z...
Spójrz mi w oczy, powiedziałam.
nie,
Tu mam oczy.
nie.
Pamiętasz, co kiedyś było?
Będę.
Jak ci dobrze było pod moją opieką? Jak mogłeś zrobić wszystko, a teraz Mati musi cię ograniczać? Nie chcesz tego?
Zmuszałaś mnie, zmuszałaś mnie, by... Nie.
Jesteś tego pewna, że cię zmuszałam, to było tylko i wyłącznie z twojej woli.
Nie.
To, że masz komórki demoniczne, to nie znaczy, że nad twoim umysłem też władam. Wszystko, co myślisz, co robisz, zależy od ciebie. I w tym momencie ja ci nie kłamię. Widocznie po prostu nie należysz do tej strony, którą obrałaś na ten moment.
Nie, nie, nie próbuj mi... Nie, nie.
Nie?
Nie. Ja tak, ja taka nie jestem.
<laughs> Nie jesteś, mówisz. Nie jesteś. A kto zabijał ludzi bez powodu?
Nikogo nie zabiłam.
Ach, tak? Myślisz, że nie byłam tego świadkiem? Myślisz, że ja to nie obserwowałam?
<laughs>
Nie.
Myślisz, że kto wpada w furię i zaczyna bić swoich przyjaciół? Hmm? Też widziałam.
Nie. Nie, ja tak... Ja nie, nie.
Komórki demoniczne dają ci tylko zwiększoną siłę. A czyny to już twoja własna wola.
Taka nie jestem.
<laughs> Możesz tak mówić w kółko. Ale no niestety, pomimo tego faktu, ja wiem, że się do mnie nie przyłączysz. Bo no twoi przyjaciele obecni zamącili ci w głowie. Znudzisz niedługo nimi. Mogę ci to obiecać, że za jakiś czas stawisz ich. Czy to z własnej woli, czy z cudzej.
Nie.
Po prostu ci się to znudzi.
Nie.
Nie?
Tak, ja nie jestem taka.
<laughs>
Nie wmówisz mi tego.
Nie mówię, nie jesteś. A przypomnij sobie każdą sytuację, gdzie popełniłaś jakąś złą rzecz. Hmm? I co? Czułaś wtedy przypływ mocy? Tak, czułaś, ja to wiem. A dlatego, że wtedy komórki się aktywowały. Bo wtedy ty sama chciałaś to zrobić. A nie one, tylko one ci pomagały. Hmm? I co na to powiesz?
Przez ciebie to...
<laughs> Przeze mnie, przeze mnie, przeze mnie.
Nie.
Tak. Ja, ja mogę potwierdzić, to przeze mnie. Mi się po prostu w życiu nudzi. Ja nie mogę długo się zająć jedną rzeczą. E, dlatego czasami trochę wam przeszkadzam, a czasami trochę wam pomagam, więc... Ale ten fakt nie zmienia, że no obecnie mi się znudziło to troszkę, tak trochę was szpiegowałam, tak trochę tutaj wam przeszkadzałam. No ale czas to zakończyć, bo się nudy zaczęły robić, no nie powiesz, że nie, no kurczę, ile mogę być w waszej stronie. I z racji tego, że jak tutaj przyszłaś, to próbowałaś mnie zaatakować, to ja chyba muszę ci odpłacić, czy nie? Bo tak się będę chyba robić, że jak ktoś komuś coś daje lub coś, tak, coś robi, to powinien jakby to, ta osoba, której je, jakby jest tego, yy, jak to nazwać, jest tego właśnie, yy, no tą osobą pokrzywdzoną, to powinien chyba oddać, czy nie? <laughs> Nie zgodzisz się ze mną na pewno. Ale no, powiedz, jak pożyczysz kogoś coś, prawda? To musisz później to zwrócić. I ja w tym momencie ci to zwracam. <laughs> I co? Fajnie, Tak? Fajnie brzuszek? Ojoj, więc się popłaczę. No co, nie uwolnisz teraz komórek?
Zostaw mnie.
No dawaj, spróbuj. Wiem, że tego chcesz, wiem, że chcesz mnie pokonać.
Nie.
<laughs> Wiem, że mnie, że mnie nienawidzisz. Ale chcę zobaczyć twoją drugą stronę. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy!
Nie. Nie, nie pozwolę ci się zlitować.
Raz,
Nie.
dwa, trzy! I co, nawet teraz ich nie użyjesz? <laughs>
Nie.
No dobrze. Ale w takim razie nie wiem, jak z tymi ranami stąd wyjdziesz. Ale co? No ja na razie zostaję w takim razie. Lecę dalej przeglądać świat, więc miej nadzieję, że ktoś cię uratuje, bo twoja aura jest teraz tak słaba, że to może trochę zająć. Więc widzimy się innym razem.
Nie.
<laughs>
Nie. Nie. Pomocy! Pomocy.
Trzymaj jeszcze trochę. Niedługo się spotkamy.